Już 15 lat minęło od powstania Wojskowej Agencji Mieszkaniowej. Na terenie województwa lubuskiego oraz części dolnośląskiego na rzecz jednostek 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej pracuje oddział regionalny WAM w Zielonej Górze. Do dyspozycji żołnierzy jest 93 pracowników oddziału w biurach przy Alei Zjednoczenia 104 i Jasnej 12. Naczelną zasadą, którą kierujemy się od wielu lat w naszej pracy, jest najlepsze zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych żołnierzy zawodowych. Agencja, budując dla żołnierzy nowe bloki, wybiera projekty niebanalne, ciekawe architektonicznie, z nietypowymi i nowoczesnymi rozwiązaniami technicznymi. Elewacje budynków utrzymane są w przyciągających wzrok, aczkolwiek stonowanych barwach. Zobaczmy kilka budynków wybudowanych przez oddział regionalny WAM w Zielonej Górze. Budynek przy ulicy Okopowej w Sulęcinie. Kompleks budynków przy ulicach Chełmońskiego i Malczewskiego w Międzyrzeczu. Zmodernizowany budynek mieszkalno-internatowy w Świętoszowie. Budynki przy ulicach Dworcowej i Karpińskiego w Żaganiu. Nowo wybudowany budynek przy ulicy Koszarowej w Żaganiu. Dbamy o to, żeby zarówno rozwiązania wewnątrz, jak i infrastruktura zewnętrzna naszych osiedli i budynków była funkcjonalna i sprzyjała wygodnemu zamieszkiwaniu oraz dawała wiele radości rodzinom żołnierzy. Oddawane lokale mają wysoki standard wykończenia. Pod klucz. Są to mieszkania duże, wygodne i komfortowe. Posiadają pełne opomiarowanie mediów, co pozwala, aby żołnierz do agencji wpłacał wyłącznie czynsz. Nowoczesne wyposażenie kwater internatowych, podobnie jak w przypadku lokali mieszkalnych, pozwala żołnierzom na natychmiastowe zamieszkanie. Również budynki internatowe posiadają kompletne wyposażenie pokoi i łazienek.
Udostępniają żołnierzom wspólne funkcjonalne kuchnie oraz wielostanowiskowe pralnie. Oddział Regionalny WAM w Zielonej Górze już oddał na potrzeby żołnierzy ponad 1100 lokali mieszkalnych i 300 nowych miejsc internatowych. W następnych 3 latach oddamy do użytku 424 lokale mieszkalne i 100 nowych miejsc internatowych. Przy projektowaniu i budowie nowych obiektów uwzględniamy najnowsze technologie i materiały. Stosowane nowoczesne rozwiązania w przyszłości pozwolą użytkownikom na samodzielne decydowanie o wysokości comiesięcznych opłat. W okresie 15 lat za nasze inwestycje otrzymaliśmy wiele nagród i wyróżnień. Mamy nadzieję, że przyszłość będzie jeszcze bardziej owocna. Nieustannie będziemy podnosili jakość świadczonych przez nas usług, aby żołnierz nie miał wątpliwości, że dla Wojskowej Agencji Mieszkaniowej jest najważniejsze.